Praca jest długo, długoterminowa. To nie jest tak, że neurologopeda ma magiczną różdżkę, którą pomacha i pacjent wróci, ponieważ musimy popracować nad wieloma funkcjami i sprawnościami. W zależności od tego, jak głęboki był to uraz, tak, zaczynamy tak pracę. Jeżeli jest to pacjent, który faktycznie ma problemy z połykaniem, z gryzieniem, no to to jest baza, bo musimy doprowadzić do tego, żeby taki pacjent nam się nie krztusił, nie dławił i żeby nie spowodować zagrożenia dla jego życia. Więc to jest pierwsza rzecz. Drugą rzeczą jest zadbanie o przywrócenie komunikacji z tym pacjentem. Czyli uczymy mówić, jeśli została utracona mowa czynna, albo uczymy rozumieć świat na nowo, jeśli została utracona mowa bierna, czyli to rozumienie, że kubek to jest kubek właśnie, tak? I to jest bardzo trudne, no bo wyobraź sobie osobę, która ma 45 lat i ty zaczynasz z nią pracować jak z niemowlakiem, tak? Jak z małym dzieckiem. Uczysz świata na nowo. Dla takiej osoby to jest trauma. I często jest tak, że te osoby zamykają się w sobie i pojawiają nam się depresje, no bo one czują, to są nadal osoby dorosłe, świadome, inteligentne, tak, że są obciążeniem dla swojej rodziny, że coś się zadziało, że ja w ogóle nie potrafię rzeczy, które do tej pory były dla mnie proste, oczywiste i no i po prostu w tym funkcjonowałam.